Cześć, z tej strony Jędras Klockowy. Dzisiaj se pogadamy o tej minifigurce, bo ma całkiem ciekawego misprinta, którego teraz odkryłem. A ta konkretnie minifigurka pochodzi z 2012 roku. Jak widzicie, ten misprint jest taki czerwony. To jest ten zestaw, z którego pochodzi ta minifigurka. Była podobna akcja z Qui-Gon Jinnem w tym roku, że brodę miał taką zmienioną, a tu widzicie, ta figurka jest jakby cała czerwona. Chodzi mi o tą figurkę oczywiście z 25-lecia Star Warsów. Lego przecież produkuje tyle główek jakby rocznie i w ogóle, więc się nie dziwię, że takie misprinty potem wychodzą i są no strasznie jakby wartościowe. A zdjęcie tego misprinta dostałem od widza, jakby no wysłał mi zdjęcie, za co ci bardzo dziękuję. Bardzo unikatowy misprint i z tego co wiem, ta sama figurka już jest bardzo poszukiwana i ogólnie gratulacje za zdobycie takiego dobrego misprinta. Oraz mam pomysł na odcinek, taki ciekawy w sumie, że zakupimy na przykład kilka małych zestawów z minifigurkami i sprawdzimy, jaka jest szansa na tego misprinta. I na taki pomysł wpadłem i zamknę się w jakiejś tam danej kwocie. Zobaczymy jeszcze jakiej, bo na ten moment jest mi to ciężko ustalić. Zapraszam Was też na moje inne materiały na temat tych oto misprintów i ogólnie chcę jakby ten temat jakby rozszerzyć jakby bardziej i myślę, że coś z tego ciekawego na pewno będzie. Dziękuję Wam za oglądanie, mówił do Was Jędras Klockowy.